Xiaomi lepsze, często czytamy taki slogan w sieci. Zobaczymy, czy Mi 9 również jest lepsza od innych smartfonów. Wpadł do mnie z lekkim opóźnieniem ten smartfon, tak naprawdę już w zasadzie pół roku temu on pojawił się na rynku, tak więc nie spieszyłem się jakoś nadmiernie, na spokojnie sobie z tym telefonikiem chwilkę poobcowałem. Co w zestawie? Szybka ładowarka, szybka ładowarka przewodowa, odpowiedni przewód. Dostajemy przejściówkę na jacka 3,5 mm, czyli nie znajdziemy takiego gniazda w telefonie. Niestety wiele osób pewnie będzie rozczarowane. Dla mnie to jest żaden minus, bo już od dawna słuchawek przewodowych nie używam. Znajdziemy również narzędzie do wypychania szufladki, do której możemy włożyć dwie karty SIM. Jak widzicie, brakuje miejsca na kartę pamięci. Znajdziemy pokrowiec, taki podstawowy pokrowiec, który dołącza nam producent oraz oczywiście całą dokumentację. Sam telefon jest telefonem premium, bez wątpienia. Patrząc na niego po wyjęciu z pudełka widzimy, że tutaj nie ma żadnych kompromisów, jeśli chodzi o zastosowane materiały. Metalowa ramka, bardzo fajny grafitowy tył, szklany tył, Gorilla Glass w piątej wersji jest na tyle, Gorilla Glass w wersji szóstej jest na przednim wyświetlaczu, tak więc tutaj no, nie ma kompromisów. Może się podobać, może się nie podobać, tak naprawdę większość telefonów wygląda teraz na rynku podobnie, może trochę zamieszania zrobi nowy iPhone, jeżeli faktycznie ten brzydki moduł aparatów się pojawi, no to pewnie za chwilę wszystkie chińskie telefony będą naśladowały iPhone'a i też będziemy mieli te brzydkie moduły aparatów. No, mnie się akurat tutaj designersko to urządzenie podoba. Niestety mam zastrzeżenie, jeśli chodzi o moduł wystającego aparatu. Jest on bardzo wystający, ponadprzeciętnie wystający i nawet zakładając ten dostarczony przez producenta pokrowiec, nie jesteśmy w stanie się niestety wyzbyć tego, że on będzie nadal wystawał. No, taka uroda. Tak więc do tego trzeba się przyzwyczaić. Jeśli chodzi o front, to mamy wielki 6,4 cala wyświetlacz Super AMOLED i powierzchnia, jaką on zajmuje, to jest 85,2%. Tak jak mówiłem, chroniony jest szkłem Gorilla Glass 6.0, oczywiście obsługuje też już HDR. No i sam wyświetlacz jest no, przefantastyczny, też do niego nie mam żadnych zastrzeżeń. Elementem wyróżniającym ten wyświetlacz jest notch w postaci takiej łezki. I tutaj znowu będą zdania podzielone, jednym się to będzie podobało, innym się to nie będzie podobało. Ja jestem zwolennikiem notcha takiego no, większego, powiedzmy jak w iPhone'ie, i drugą opcją, jaką najbardziej mi się podoba, to chyba dziura w ekranie, czyli tak jak to robi Samsung. Jeśli chodzi o te ekrany z tą kroplą, szczególnie się tym jakoś nie ekscytuję, nie jest to kwestia dla mnie najistotniejsza, tym bardziej, że jak się stosuje czarną tapetę, to tak naprawdę w ogóle tego notcha nie widać, tym bardziej, że mamy też również dostępny już motyw ciemny w ustawieniach telefonu i w zasadzie wszystko może wyświetlać się na ciemno. Ciekawą opcją również nad tym wyświetlaczem, można powiedzieć, że w ramce tego wyświetlacza jest zainstalowana dioda powiadomień. Jeżeli komuś brakowało, to jest dioda powiadomień, jednokolorowa co prawda, ale jest. Faktycznie coraz rzadziej znajdujemy to przydatne rozszerzenie telefonu. Tutaj ona się znajduje. Jeżeli jesteśmy już przy samych ramkach, to nadal mamy delikatnie zarysowaną bródkę u dołu. Nie przeszkadza mi to. Naprawdę designersko, jeśli chodzi o wygląd, nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Jakość wyświetlacza, jakość reprodukowanych kolorów, jakość nasycenie kolorów, no nie sprawia tutaj żadnego zawodu. Jest to światowy top of the top. Jeśli chodzi o wydajność, to również trzeba powiedzieć, że jest to absolutna petarda. Snapdragon 855, do dyspozycji mamy wersję z 6 lub 8 gigami RAMu. Na pokładzie możemy mieć 64 albo 128 giga dla użytkownika. Jak powiedziałem, nie rozszerzymy tego kartą SD. Trochę mi tego brakuje. Wolałbym mieć dodatkową kartę SD, aczkolwiek 64 czy 128 jest to już taka ilość pamięci, że w zasadzie wystarcza. Ja niemniej jednak wolałbym mieć możliwość rozszerzenia. Oczywiście mamy moduł NFC, płatności bezprzewodowe działają. Moduł QI do ładowania bezprzewodowego już wspomniałem, że również obsługuje i to dodatkowo szybkie ładowanie. Bateria wbudowana 3300 mAh. I jest to bateria stosunkowo duża, telefon jest dobrze zoptymalizowany, ja bez najmniejszych problemów, nawet przy takiej dość intensywnej zabawie cały dzień jeszcze kończę z zapasem 30-40%. Oczywiście to wszystko zależy od tego, z jaką jasnością wyświetlacz używacie, z jakiej łączności korzystacie, jakie materiały będziecie konsumowali. Niemniej jednak z baterią jest bardzo dobrze i nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. Nie mamy złącza do słuchawek przewodowych, mamy za to moduł Bluetooth 5.0. Jest on wyposażony również w kodek aptX HD, no i mnie to absolutnie zadowala. Jeśli chodzi o jakość audio, jakie ten telefon prezentuje, to niestety znowu mamy tylko dla człowieka z jednym uchem wersję, czyli jest to mono, głośnik umiejscowiony od dołu. Nie wiem, czemu tak trudno producentom wejść na ten poziom, żeby były dwa głośniki stereo. Myślę, że by się dało to zrobić, bo już lata temu takie telefony były na rynku. Przypomnę sobie nawet swój stary HTC, który genialnie grał i miał genialne głośniki. Teraz nadal nie możemy tego osiągnąć i tutaj też jest jeden głośnik mono, ale grający bardzo dobrze. Nie mam do niego absolutnie żadnych zastrzeżeń. Na dole oprócz głośników macie złącze USB typ C. Strona prawa to przycisk zasilania oraz przycisk regulacji głośności. Od góry znajdziecie mikrofon oraz diodę podczerwieni do sterowania elektroniką domową, a po stronie lewej znajduje się przycisk, do którego możemy przypisać asystenta Google'owego. Oczywiście samego asystenta Google'owego również możemy wywoływać tradycyjnie komendą OK Google i będzie nam telefon oczywiście współpracował z nami, nasłuchiwał tego, co będziemy mieli mu do przekazania i do powiedzenia. Blokada telefonu to czytnik optyczny działający, no nie tak dobrze jak te czytniki, można by powiedzieć, klasyczne, ale działający bardzo, bardzo, bardzo przyzwoicie. Jedyne uwagi to mokre ręce. Musicie przetrzeć palec o spodnie czy o koszulkę. Wtedy odblokujecie. I ja miałem też problemy w super silnym słońcu, żeby ten czytnik optyczny zadziałał. To jest czytnik optyczny, tak więc no on jest czytnikiem jak gdyby 2D. No i te dwa elementy mogą stanowić problem. Oczywiście możemy sobie włączyć również zabezpieczenie poprzez sczytywanie naszej twarzy, ale to nie jest zalecane przez nikogo. Niemniej jednak jest taka opcja, jeżeli chcemy mieć pewność, że albo palcem, albo twarzą, no to na pewno jeden z tych metod zadziała. Oczywiście alternatywne, te wszystkie piny i wzory też są dostępne. Wracam jeszcze do wydajności, bo też warto powiedzieć o wynikach tego telefonu. Geekbench Benchmark 3444 na 11039, Antutu Benchmark prawie 370 tysięcy. No jeszcze kilka lat temu zachwycały nas telefony, które przekraczały barierę 100 tysięcy w Antutu Benchmark. Teraz wydajnościowo te telefony już można by powiedzieć, że sięgają wydajnością komputerów osobistych, laptopów, tak więc no tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, wszystko działa z maksymalną płynnością, nigdy nie było żadnego zwiecha, żadnego przycięcia, żadnych tego typu problemów ja nie znalazłem. Wracam do wystających aparatów, bo to teraz jest głównym wyznacznikiem i główną różnicą pomiędzy poszczególnymi telefonami. W tym sezonie modne są generalnie trzy aparaty i modne są również megapiksele. W tym przypadku mamy 48 megapikseli, ogniskowa 27 mm, to już jest ten standardowy aparat. Oczywiście trzeba przejść w tryb 48 megapikseli. Jeżeli z niego nie korzystamy, to odpowiednio będzie oprogramowanie przetwarzało 4 piksele jak gdyby w jeden i wtedy będziemy mieli no nieco mniejszą rozdzielczość, ale również szczegółową, mniej miejsca zajmującą. Zdecydowanie ten tryb 48 pikseli nie wiem, dla kogo jest przeznaczony. Miał on poprawiać ten wydajność tego telefonu gdzieś tam w nocnych warunkach, ale no według mnie tutaj lepsza by była niż te 48 megapikseli optyczna stabilizacja obrazów, która by na pewno nam się przydała. Drugi aparat jest to telezoom 12 megapikseli, ogniskowa 54 i aparat ultra szerokokątny 16 megapikseli i to jest ogniskowa 13 mm. Porobiłem trochę zdjęć, oczywiście w linku znajdziecie, w opisie filmu znajdziecie link bezpośrednio do surówki, będziecie mogli sobie zobaczyć te zdjęcia, jak one wychodzą. Wiele osób bardzo, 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 ale to bardzo narzeka na zdjęcia przy słabych warunkach oświetleniowych. Ja robiłem i po zmroku, i zaraz przed zmrokiem. Nie ma takiej tragedii, jakby się wydawało na co po niektórych, słuchajcie, recenzjach. Wiadomo, że jeżeli nie mamy w ogóle światła, no to w ogóle nie mamy szansy na zrobienie zdjęcia.
Niemniej jednak brak tej optycznej stabilizacji obrazu może powodować to, że zdjęcia robione w nocy, jeżeli nie macie dobrej, sztywnej ręki, będą nieco rozmazane i na to się trzeba nastawić, że jeśli chodzi o moduł aparatów, właśnie przy trudnych warunkach oświetleniowych, on delikatnie odstaje od, można by powiedzieć, od konkurencji tej z najwyższej półki. Niemniej jednak myślę, że 99,9% osób będzie z tych aparatów zadowolona, tym bardziej biorąc pod uwagę przedział cenowy i tą wydajność, którą oferuje to urządzenie, no to naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o zdjęcia i filmy kręcone za dnia, nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. To chyba już teraz większość nawet tanich aparatów sobie daje doskonale radę przy pełnym słońcu. Jeżeli chodzi o zdjęcia po zmroku, o kręcenie filmów, no to tak jak powiedziałem, brakuje optycznej stabilizacji obrazu, ale zresztą zobaczcie sami.
Test nagrywania wideo i audio, chociaż tutaj cały czas radiowęzeł musi nadawać bardzo mocno. Jest dość ciemno, parking podziemny. Nie ma stabilizacji, to chyba już mam nadzieję powiedziałem w recenzji. Tak wygląda wnętrze samochodu. Oczami coś niecoś jeszcze widzę. Niestety nie oczami, nie widzę nic. Nie ma możliwości przełączenia na szeroki kąt niestety. Muszę zatrzymać nagrywanie i mogę nagrywać drugą sekwencję w szerokim kącie. Widzę delikatne przeskakiwanie obrazu, nie wiem, jak to będzie na wynikowym filmie. No tak to wygląda, gdzie jest no dość ciemno. A wnętrze samochodu, gdzie już jest absolutna ciemność. Nie wiem, czy coś widać, na fotelu leżą koperty, różne inne rzeczy, ale chyba nie, bo na wyświetlaczu przynajmniej ja nic nie widzę.
Interfejs aparatu dość przejrzysty, jak powiedziałem, jednym w zasadzie kliknięciem możemy przejść w tryb 48 megapikseli, podstawowe tryby wideo, slow motion albo krótkie wideo. Mamy oczywiście też tryb portretowy, specjalny tryb nocny, który będzie nam pozwalał na jak gdyby zebranie kilku zdjęć z matrycy i przetworzenie w jeden obraz, ale pamiętajmy, że wtedy trzeba dużo dłużej pozostać nieruchomym, żeby to zdjęcie miało szansę wyjść. Tryb panorama i tryb pro, gdzie możemy sobie wszystkie parametry ekspozycji odpowiednio do naszych potrzeb dostosować. Mamy również tryb oczywiście HDR, mamy Super AI, czyli można też powierzyć telefonowi odpowiednie dostosowanie ekspozycji wszystkich ustawień tak, żeby to wszystko wyglądało lepiej w zależności od scenerii, jaką aparat nam wykryje. W ustawieniach również wszystkie podstawowe ustawienia możemy sobie odpowiednio dostosować. Mamy możliwość ustawienia różnych proporcji wykonywanych zdjęć. To jest dobre, że nie jesteśmy jakoś tam nadmiernie ograniczeni w tej kwestii. Podsumowując, zachęcam do sprawdzenia ceny, bo ona się zmienia, nie będę teraz tej kwestii poruszał, bo za tydzień pewnie będzie ona wyglądała inaczej. Aktualnie jest to bardzo rozsądny poziom. Linkuję Wam do sklepu, gdzie ja to urządzenie nabyłem. Tak więc no zdecydowanie, zdecydowanie jestem na tak. Przy tej cenie myślę, że trudno znaleźć konkurenta, który będzie się klasyfikował na tej półce, jeśli chodzi o wydajność, jeśli chodzi o design, jeśli chodzi o jakość wykonania. Niemniej jednak coraz tłoczniej jest właśnie w tym przedziale i cenowym, i jakościowym. Tak więc gramy tutaj, że tak powiem, po stronie klientów i każdy, kto teraz chce kupić telefon za nieco większą kwotę niż, nie wiem, 1000 zł, ma coraz, coraz, coraz większy wybór i naprawdę może sobie takie urządzenie wybrać, jakie będzie mu sprawiało, przypuszczam, najwięcej frajdy. Ja jestem jak najbardziej na tak. Zachęcam Was do komentowania, napiszcie, jak Wam się podoba to urządzenie. Jeżeli używacie, napiszcie, jak ono się spisuje u Was w dłuższej perspektywie czasu. Zachęcam do subskrypcji kanału, do odwiedzania strony testhub.pl, jak i również zachęcam do oceny filmu.